No cześć, z tej strony Inzar. Ja witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Gothica na moim kanale. Gothic oczywiście na edycji rozszerzonej. No i tak, w poprzednim odcinku udało mi się tu pokonać kopaczy. Zdobyliśmy lepszy pancerz. Stan mojej rudy to jest na obecną chwilę. Boże, gdzie to będzie? Nie w listach, nie w jedzeniu, nie w broni, na pewno nie. To będzie w tych wszystkich przedmiotach użytkowych. No i mamy 2280 rudy, brakuje nam 1020 do lepszego pancerza. Pancerza łowców orków. Ja się spieprzyłem, oczywiście jak ostatnia łajza. No i tak, w tym odcinku postaramy się załatwić parę spraw. Pierwsza z nich to jest dokończenie tego questa z wodą święconą. Już wiem, do którego miejsca mam się udać w Górniczej Dolinie. Jest to... Boże, jak to się nazywa? Jest to jaskinia właściwie przy wejściu pilnowanym przez strażników starego obozu na ziemię orków. Tam nas czeka kilka kretoszczurów, bo wiem to, ponieważ odcinek ten nagrywam drugi raz. Następną naszą misją będzie zakończenie wątku z questem. Bo możemy za niego otrzymać dość sporo expa plus 300 bryłek rudy. Następnie wykonamy questa z walką na arenie. Kolejne 100 bryłek rudy. No i udamy się do starego obozu. Nie wiem, czy to w tym odcinku, czy w następnym. Jeżeli chodzi o moje umiejętności, to dalej mam 7 punktów nauki. I broni dwuręcznej pierwszy poziom. Chciałbym wykupić ten poziom drugi.
Pewnie masz rację. Lepiej się do tego nie mieszać.
To by pozwoliło nam dość przyjemnie powalczyć na arenie. Dobra, udajmy się tam. Jeżeli chodzi o... Kiedyś była taka opcja, żeby się dostać do Pałacu Gomeza.
Była to opcja ze świstakiem, natomiast obecnie jest to niegrywalne. No i jeszcze trzeba będzie zrobić tego questa z... Jak to się nazywa? Z... Nie dla złego, tylko dla... O, krwiopijcę. Expik dla mnie. Wiem, że walczę z nim jak łajza. Chodź tu, krwiopijco. Chodź tu, krwiopijco. O, widzę tam jeszcze ścierwojady, ale to są te chyba te małe, ale sobie do nich podejdę. Ale myślę, że zrobię to poza nagraniem, zwłaszcza że czekam na bardzo ważną wiadomość i bodajże ona przyszła, więc cięcie. No witam po cięciu, jestem już w tej jaskini. Ona znajduje się dokładnie jak mówiłem, Boże, nie mam myszki. Jak widzicie, ta droga na lewo od strzałki to jest droga na ziemię orków. I tutaj właśnie znajduje się ta jaskinia. Zresztą to będzie widać, jak będę stąd wychodził bardziej. Podejrzany kopaczu. Idź precz, modlę się do mego Boga. Obiecał mi potęgę. Jesteś sługą Beliara. Tak, i zamierzam złożyć ją twoją głowę w ofierze na ołtarzu. Pieskuj nosa, gin. Serio? No. W sumie trzeba go dobić. Zdychaj, frajerze. Napój. Podejrzany kopacz. Pyk, pyk. Zardzewiały miecz. Górskie ziele. Ołtarzu Beliara. Oczyść ołtarz. Expik. No to teraz sobie podjedzmy. Ja tu jeszcze nie będę robił cięcia, bo chcę wam pokazać, gdzie to jest na mapie. 5. Jak widzicie, tu jest dokładnie to wejście. Dobra, do nowego obozu wejście powinno być niedaleko. Ale mimo wszystko ja zrobię cięcie.
No i
Musisz
Myślałem, że to się skończyło
mamy tutaj punkt pierwszy dzisiejszego planu, to znaczy punkt drugi właściwie w obozie.
uważać na to, co mówisz przy obcych. Mam już
Nie chciałbym być teraz w
Tutaj
dość tej
jego skórze.
jest taki quest, jeżeli pogadamy z Rano, dostaniemy poparcie cienia
paplaniny. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ale nie chciałbym być w jego...
Rerkhara. Natomiast tracimy opcję dostania poparcia od rączki.
Pogadajmy lepiej o Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Mam już dość tej paplaniny.
Ale uważam, że to się opłaca, dlatego że i tak nie możemy, jak dostaniemy poparcie rączki, nie dostaniemy od nich, więc dostajemy 1-1,
Ludzie zawsze gadają.
Lepiej się w nic nie pakować.
natomiast nie musimy tu tracić punktów expa. Nie przeszkadza ci, że wszyscy przechodzą przez twoją chatę, hehe.
To nie mój problem.
Pewnie rozmawiałeś już z Kairem, on się nigdy nie zmieni.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wracając do pytania, z początku mi to przeszkadzało, jednak przywykłem.
To nie mój problem.
W mojej chacie i tak nie ma nic cennego, no oprócz pewnego talerza, lecz on ma wartość
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Musisz
wyłącznie
inaczej.
uważać na to, co mówisz przy obcych.
sentymentalną. Nie bój się, że ktoś mimo to spróbuje go ukraść? Nie, bo nawet ja sam nie jestem w stanie się do niego dostać, jak to?
To się chyba nigdy nie skończy.
Może...
Skrzynia zatrzasnęła się kilka lat temu, jest okropnie stara i zamek zardzewiał. Właściwie to mógłbym poprosić rączkę o pomoc, ale nie mogłem.
Jeśli myślisz, że...
A, przeklikałem.
Ludzie zawsze gadają.
Pewna stara zażyłość. Nie rozmawiajmy o tym. A ty się znasz na otwieraniu zamków, chcesz spróbować otworzyć ten kufer.
Mam już dość tej paplaniny.
Droga wolna, jeśli ci się to uda, dam ci 25 bryłek rudy, albo szepnę o tobie dobre słówko Rakharowi.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra. Sentymentalny talerz, no dobra.
Nie powinieneś wierzyć.
Akurat dzięki temu, że mam ten odcinek już nagrany, tylko się nagranie zepsuło. No to tak.
Od razu wiedziałem, że będą.
Hasło to jest lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. I sentymentalny talerz.
Myślisz, że...
Rano dawaj moją nagrodę.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam twój talerz. Niemożliwe, masz talent do tej roboty.
W tej historii musi być
Widzę, że nie dołączyłeś jeszcze do żadnego z obozów.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Szepnął tobie dobre słowo Rekharowi. Na wszelki wypadek, gdybyś chciał u nas zostać na dłużej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Rekharze? Pomogłeś rano, to mój przyjaciel, jestem ci wdzięczny, długo męczyliśmy się z tą skrzynią.
Ludzie zawsze gadają.
Myślę, że jesteś w porządku. Jak spotkam Diego, szepnę o tobie dobre słówko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
I teraz pogadajmy z rączką, żeby zakończyć tą farsę.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
Nie, wybrałeś sobie złe towarzystwo. Wracaj do Rono i Rekhara, koniec. Kolejny punkt to jest sprzedaż zioła. Tutaj jest to bliziutko. Naldur. Naldurowi trzeba będzie obić mordę.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ludzie zawsze gadają.
Ale to jeszcze trzeba pogadać z Ernsem.
To się już więcej.
Może.
Baltaran. Ty idioto, co
W tej
Czekaj,
narobiłeś?
historii musi być
lepiej
Przez ciebie mam
jednak
się w nic nie pakować.
teraz kłopoty. Wynoś się stąd.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pewnie.
Zły.
Zawsze.
Siekacz, siepacz.
W dzisiejszych czasach na nikim nie...
To nie mój problem.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Kopacz, kopacz. Tutaj dla niego oddamy tą chatkę tego gościa, którego wyprowadzimy na bagno. Dobra. Kolejny punkt na naszej liście.
Może, ale kogo to obchodzi?
Eskel, Bloodwyn, Spieprzaj Bloodwyn,
Hej, ty!
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Do zobaczenia.
Trzymaj się.
Herek.
Zaczekaj! Słyszałem, że gadałeś z Bloodwynem.
A co? Czego chcesz?
Niezły z ciebie gość. Niewielu ma tyle odwagi, żeby mu podskoczyć. A to oznacza, że teraz my wszyscy będziemy musieli płacić twoją dolę. Postaram się, żebyś o tym pamiętał, gdy Bloodwyn znowu poprosi cię o datek. A, zobacz.
Schowaj broń.
Facet ma dość.
Hereku. Zabieram wszystko co twoje, weź łapy swoje. Miałeś tego dość sporo. I jeszcze twój miecz tu gdzieś powinien leżeć. Więc się uleczmy jedzonkiem. Póki ona jeszcze nam coś daje, bo 15 punktów życia na późniejszym etapie rozgrywki to jest naprawdę mało. Dobra, kopacz.
Jeszcze
Dobra. I tu powinien być Jesse, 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 Jesse. Ten quest nie występuje w normalnej edycji, mimo że wszystko jest nagrane.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Edycja rozszerzona go tylko tak jakby nam udostępnia. Zapiszmy rozgrywkę. Jesse, Jesse, Jesse.
Ludzie zawsze gadają. Co za...
Potem chciałbym wykonać wszystkie questy na bagnie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Potem zrobimy wszystkie questy, dokończymy questy na nowym obozie, zrobimy ten cały bunt.
Może, ale kogo to obchodzi? Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
I później dołączymy do kopaczy i tak jakby wykończymy wszystko to, co w starym obozie.
Zawsze był czas, kiedy tak...
Jesse. Dobra, to ja się prześpię w takim razie.
Hej, ty!
Śpi.
Spadaj!
Do następnego rana.
Hej, ty! Pogadajmy lepiej o czym... Hej, ty!
Jesse.
Ha, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Nie masz tu czego szukać. Spadaj! Może, ale kogo to powinieneś wierzyć we wszystko.
Hej ty! Słyszałem, że nie chcesz płacić Bloodwynowi za ochronę.
Czego chcesz?
Czekaj, lepiej się w nic...
Chcę cię ostrzec, Bloodwyn zapłacił paru ludziom, żeby cię załatwili. Widziałem, jak rozmawiał z paroma osobami, na przykład z tamtym gościem Herekiem. Bóg wie, kogo jeszcze wynajął.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Jeśli chodzi o Hereka, to twoje ostrzeżenie jest nieco spóźnione.
Na pewno rozmawiał z kimś jeszcze.
Pogadajmy lepiej o czymś. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Możesz mi wierzyć, uważaj na siebie.
Dlaczego opowiedziałeś mi o Bloodwynie?
Bo za przysługę należy się przysługa. Jesteś mądrym chłopcem, chyba się rozumiemy. Ja wyświadczyłem ci właśnie przysługę, więc teraz twoja kolej, żeby mi się odwdzięczyć.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Co dokładnie masz na myśli?
Dlaczego zawsze tak się dzieje? To się już nie powtórzy.
Nie mam już rudy, a Bloodwyn i mnie zaczyna dobierać się do tyłka. Pomogłem ci, więc mógłbyś zapłacić za mnie te 10 bryłek, które zalegam, co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Powiedz mu, że to ode mnie.
Ludzie zawsze gadają.
Zobaczę, co się da zrobić.
Dzięki, stary! Ocaliłeś mi życie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Daj mi znać.
Daj mi znać, jak to się skończy. Oczywiście to jest exp za 10 bryłek rudy, więc to jest akurat rud.
Był czas,
Nie ma problemu. Tylko Bloodwyn gdzieś ty polas.
dlaczego zawsze tak się dzieje?
Którzy nigdy się nie nauczą.
Mendo. Kyle.
To się już nie...
Bloodwyn, on się tu powinien kręcić. Tylko gdzie jest Bloodwyn? Bloodwyn, Bloodwyn, Bloodwyn.
Mam już...
Kopacz zły. O, jesteś Bloodwyn.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Hej, ty!
Czego znowu?
Pora marne 10.
Jesse przysyła mnie, żebym zapłacił jego 10 bryłek.
Powinieneś raczej zapłacić swoje 10 bryłek.
Zawsze tak się dzieje.
Zapomnij o tym facecie. Jesse i tak długo nie pociągnie.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Nie, zapłacę za niego. Masz tu jego 10 bryłek i zostaw go w spokoju.
Lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, jak sobie chcesz.
Do zobaczenia.
Koniec.
To się chyba nigdy nie skończy.
Trzymaj się, kolego.
Oczywiście Bloodwyna zajebiemy. Prędzej czy później.
To się...
Oczywiście to nie będzie śmierć kanoniczna, no ale zajebać go zawsze można.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zawsze można powiedzieć, że Bezzy przez przypadek go nie dobił.
Zawsze to samo.
<laughs>
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dobra. Jesse, Escabal, Jesse. Znowu smażysz te swoje mięso.
Skończ. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Zapłaciłem Bloodwynowi.
Nie chciałbym Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Tak? To świetnie! No to teraz jesteśmy kwita.
Możemy mu to powiedzieć, ale nie chcę mi się tego czytać.
Dokładnie. Ręka rękę myje.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra.
Nie będę...
Herek, kopacz. Kopacz, szakal.
Zawsze to samo.
Szakalem jest quest. No to myślę, że... O, zróbmy teraz questa, dokończmy questa z...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nareszcie, obowiązuje nas umowa, jesteśmy winni przysługę. Co mam zrobić?
Ludzie zawsze gadają.
No cóż, gdy tu przybyłem, nie byłem zbyt utalentowanym wojownikiem. Pewnego dnia wybrałem się na plac wymian, gdy na mej drodze stanęła wataha wilków. Wolałem ratować się ucieczką niż ginąć w walce z tymi bestiami. Niestety podczas ucieczki zgubiłem mój pierwszy miecz.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie jest wiele warty, ale ma dla mnie wartość sentymentalną. W porządku, spróbuję go odnaleźć. Ci.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Zrobiłem, co mi kazałeś.
Oczyściłem ołtarz i pozbyłem się kopaczy cmentarza. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Chyba źle cię oceniłem, weź te 100 bryłek rudy. Aha, i czy coś jeszcze znalazłeś? Nie, nic nie znalazłem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No dobra, idź już, koniec.
Od co?
Gdyby nie powiedziałem mu, że coś znalazłem, wynika to z tego po prostu, że...
Lepiej się w nic nie pakować.
Świstak, świstak. O, przy okazji opierdolę świstaka.
Ja tam nie...
Jego kufer jest niechroniony hasłem.
Hej, ty!
Skończ tę.
Wynika to po prostu z tego, że jest tu coś questowego.
Może.
Oczywiście jest to quest dla bandytów, do których niestety dostępu nie mam. Pierścień magnacki.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Sztućce. Puchary i 40 bryłek rudy.
Skończ tę.
Wynoś się stąd, albo ci pomogę!
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra, świstak, już mam wszystko od ciebie, co tylko chciałem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
No, i żeby mi to był ostatni raz.
F5.
To się już nie powtórzy. To się chyba nigdy nie skończy.
Dobra, teraz do zamku.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Lepiej się do tego nie mieszać.
Idziemy oddać ten kryształ wiedzy
Mam już dość tej paplaniny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Miltenowi. To nam da kolejne 100 bryłek, 300 bryłek rudy.
Pewnie masz rację.
Hej, ty!
Pieprzaj, Bloodwyn.
Do zobaczenia.
Myślałem, że to się skończyło. Trzymaj się.
Bloodwyn.
To nie mój problem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To się chyba nigdy nie Pogadajmy lepiej o czym.
Ot co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Grim.
Nigdy się nie nauczą.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Thorus.
Mam już dość.
O, czy ty wyszedłeś stamtąd?
Pewnie masz.
Balam.
Stój!
Dobra, koniec.
To się już więcej nie powtórzy.
Niektórzy
Chwila, ja nie wiem, czy jeszcze jednego kupca nie było tu.
Kto cię tu wpuścił?
Thorus.
I czego tu szukasz?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W jego skórze.
Chciałem się tylko trochę rozejrzeć.
Ha, bardzo śmieszne. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Możesz mnie nauczyć lepiej walczyć?
Szkolę tylko strażników, więc dopóki Thorus nie przyjmie cię w nasze szeregi, musisz poszukać sobie innego nauczyciela. Jeśli myślisz, że...
Dobra, dziękować.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tragarz, tragarz, piwo. Zupa korzenna. To jest coś sensownego, nie. Tu powinien być jeszcze jeden kupiec.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kusznik, kusznik, kusznik.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Kusznik, kusznik.
Mam już dosyć tej paplaniny. Lepiej się do tego
Eskorta, strażnik konwoju, eskorta, eskorta.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tam jest wejście do więzienia. O, o tym miejscu mówiłem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy, masz rację.
Nie mój problem.
Okej, skrzynia.
Już nie powtórzy.
Nie powinni.
No i mamy już wejście. Prawo, lewo, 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 prawo, lewo, lewo, prawo.
Wątpię, żeby to się...
I prawo. I mamy kolejny magnacki pierścień.
Głupota.
Ochrona przed magią.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
To nie mój problem.
To chyba trzeba przeczytać ten cały list Świstaka.
Zapewne masz Tylko zachowaj to dla siebie.
Co za...
Inni nie powinni wiedzieć.
Raport Scattiego tu. Dziennik Świstaka. Udało mi się zwrócić na siebie, nie udało mi się nie zwrócić na siebie uwagi.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
A kradzież przebiegła pomyślnie. Ci tępi strażnicy prędzej powybijają się nawzajem, niż odkryją, kto ich okradł.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Wybrałem się do nowego obozu w celu znalezienia kupca na pierścień.
Może...
Jedynie niejaki Cipher był zainteresowany, zdecydowałem się jednak zachować pierścień dla siebie.
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zacznę sprzedawać część ukradzionych przedmiotów tak, aby nie wzbudzić
Od co? Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
podejrzeń. Za zebraną rudę wynająłem sobie strażnika, by pilnował łupów. Pod moją chatą ściągnął się wielu chętnych do ubicia interesu.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Fisk jest zły, że mam lepszy utarg od niego.
Co za...
Dobra, to teraz do Miltena.
Może...
Bryłki rudy. No, wala się hajs na ziemi.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mam już dość tej paplaniny.
To każda bryłka rudy. Bliżej.
Dlaczego?
Takie
Koniec.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Musisz uważać na to, co mówisz
Jeśli myślisz,
Czekaj,
przy obcych.
że...
lepiej się w nic nie pakować.
Mam już dość tej
Jeśli myślisz, że...
Miltenie.
To nie było zbyt mądre.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie było zbyt mądre.
Znalazłem dziwny kamień.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się chyba
Lepiej się do tego nie mieszać.
To kamień wiedzy. Nareszcie ktoś go znalazł.
Lepiej się do tego nie
Lepiej się
Wyznaczyłem za niego
mieszać.
w nic nie pakować.
nagrodę. 300 bryłek rudy. Znalazłem go przy opętanym kopaczu.
Pewnie masz rację.
Jim wypytywał mnie o to,
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
czy znalazłem coś przy ołtarzu, który miałem oczyścić. O nagrodzie nie wspominał.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pewnie liczył na to, że po prostu mu to oddam. Na pewno nie miał nic złego na myśli.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ta, jasne. No i kolejne 300 bryłek rudy. I naszym ostatnią rzeczą, którą zrobimy dzisiaj w tym odcinku, będzie pojedynek z Rengarem.
W tej historii musi
To już się więcej
Żeby
być jednak
nie powtórzy.
zdobyć
ziarno prawdy.
Tak długo?
kolejnego kopacza, 100 bryłek rudy.
To już się więcej nie powtórzy.
W dzisiejszych czasach na
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tak
Inni nie
O,
długo jak
nikim nie można
stara
mnie to
powinni wiedzieć.
polegać.
nie
notatka.
Od co?
Jeśli myślisz, że...
Od razu wiedziałem, że będą.
Jeśli myślisz, że... Od razu wiedziałem, że będą
To się chyba nigdy nie zmieni.
Dawajcie mi starą notatkę.
kłopoty.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Ludzie zawsze gadają.
Inni nie powinni.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie mój problem.
Ale nie chciałbym.
Stork przekonał się, że
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie
Inni nie powinni
spanie na warcie nie przystoi
chciałbym być teraz w jego
wiedzieć.
strażnikowi.
skórze.
Szkoda, że już się nie obudził.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Lepiej się do...
Aha, miło.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Pewnie masz rację.
To się już więcej nie powtórzy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
W następnym odcinku dokończymy tutaj sprawy w starym obozie.
Tylko zachowaj to.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają.
Weźmiemy pana, który pójdzie ze mną do obozu na bagnie.
Czekaj, lepiej się w nic. To się chyba nigdy...
Oraz tam wykonamy te questy.
Zawsze to samo.
Polowanie na te wilki i te sprawy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tipler.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Lepiej się do tego... Zawsze to samo.
Świstak.
W tej historii.
Jeśli myślisz
Hej, ty! Mordrak był jednym z moich najlepszych dostawców, ty głupcze!
uważać na to,
Jeśli chcesz zostać członkiem tego obozu, na mój głos nie masz co liczyć.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Uspokój się. Może mogę ci to jakoś wynagrodzić.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Wątpię, żeby ci się udało.
Lepiej o czymś innym.
No, chyba że znajdziesz dla mnie nowy kontakt w nowym obozie.
Jak ja ci znajdę kogoś takiego?
Nie będę dalej słuchał tego.
Przecież mówiłem, że nie wydaje mi się, żeby udało ci się tego dokonać.
To pocałuj mnie w tyłek.
Dobra.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ernst.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Mam rudę.
W dzisiejszych czasach tylko zachowaj to dla siebie.
A więc chodźmy do Scatiego.
Inni nie powinni wiedzieć.
Ludzie zawsze gadają.
Ja tu robię cięcie, bo on idzie w cholerę długo. Czego sobie życzycie? Chciałem wstać walkę, ten brudas przeciwko Naldurowi, stałem 100 bryłek rudy. Ja stałem 100 bryłek na siebie. A co ci dopiero niespodzianka, panowie popadli w konflikt? Nie z mojej winy, ten gość po prostu bardzo prędko chce się pozbyć swojej rudy i wrócić do kopalni. Jeszcze zobaczymy. No dobra, zakłady przyjęte, walki odbywają się wieczorem od godziny 19. W tym czasie staw się na arenie, Naldur będzie na ciebie czekał.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Zawsze to samo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Śpimy do
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
następnego wieczoru. Kurde, mogę pogadać z tym Flintem, bo jego nie widziałem wcześniej.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kamień szlifierski, połykacz ognia.
Nigdy się nie nauczą.
Połykacz ognia. Dobra, to ja się prześpię pewnie. Dobra, Naldur. A więc to z tobą mam walczyć? To nie powinno potrwać długo. Zaczynajmy. To jest oczywiście szmata.
Zwycięzca bez dwóch zdań!
Dobra, musimy teraz poczekać, aż on wstanie. Potem pogadać ze Scatim i wysłać Ernsta do kopalni.
I to będzie ostatnia rzecz, którą dzisiaj zrobimy na odcinku. Wstałeś, Naldur?
Jeszcze pożałujesz. Tak, pokonałeś mnie. To była piękna walka, ale teraz daj już sobie spokój.
Pokonałeś mnie, nie doceniłem twojej siły. A ja się domyślam, że nie doceniłeś mojej siły.
To nie było.
Wygrałeś walkę z Naldurem, zgodnie z umową otrzymujesz swój wkład oraz 100 bryłek Ernsa. Zrobiłeś dobre wrażenie, osobiście się cieszę, że wreszcie ktoś utarł Ernsowi nosa. Ten dziadek ma się tu za dobrze.
W tej historii jednak ziarno prawdy.
Świetnie. Idziemy już do głównego zainteresowanego. Wysłać go do kopalni. Snaff.
Mam już dość tej paplaniny.
Diego, Grim.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pewnie masz rację.
<laughs> Nie powinieneś.
O, trzeba będzie jeszcze Grima załatwić.
W dzisiejszej
To się chyba nigdy nie
W
historii musi
skończy.
sumie Grima
Mam już
być jednak
można
dość tej
ziarno.
załatwić w następnym odcinku.
paplaniny.
Czekaj, lepiej się w nic.
Ernst, idę po ciebie.
Pewnie masz rację.
Już widzę twoje czerwone spodenki. Cholera, czego tu jeszcze chcesz? Przyszedłem popatrz, jak się pakujesz, co? No chyba nie masz już rudy, wkrótce będziesz musiał płacić strażniku, poza tym Snaff nie da ci nic za darmo, ty gnoju. No rusz się, spotkamy się przy chacie Lorenzo. Wyruszamy, gdy tylko będzie gotowa kolejna zmiana. Koniec. Zapisz. P8. A ja wam dziękuję za oglądanie i uwagę.